Dzień dobry. No to kręcimy trzeci film z serii Hiley Tiger EVO. Czas na podsumowanie. Hulajnoga w porządku. Jestem za. No i to by było na tyle. Na razie, pa. Nie no, oczywiście żartuję. E, można byłoby zamknąć to w ten sposób, jak najbardziej, ale chyba nie tego oczekujecie. Hmm, chyba że oczekujecie, no to, <laughs> e, to już by było na tyle, tak? No cóż, spędziłem trzy tygodnie na tej hulajnodze. Zrobiłem, ile to ja zrobiłem? dwieście sześćdziesiąt trzy kilometry. Jakaś mrzaweczka dzisiaj. A tak dopiero ładnie było. E, dwieście sześćdziesiąt trzy kilometry, dużo, niedużo? No tak, to, to, no, to dwieście sześćdziesiąt trzy kilometry. Czy coś mogę powiedzieć o niej? E, dobrze się prowadzi. Naprawdę hulajnoga słucha, nie wyrywa do przodu. E, no to jest kwestia jednego silnika, prawda? E, hamowanie silnikiem bardzo dobre. Tutaj bardzo jestem pozytywnie nastawiony. Kask, przypominam, cały czas będę truł wam o tym głowę. I bezpieczeństwo. Pamiętajcie, że odpowiadacie nie tylko za siebie, ale za innych na drogach. E, tak off topic. E, rozkręcę sobie tą hulajnogę z, z brzucha. No cóż, no moi drodzy, no czas się z nią pożegnać, czas podsumować te, te trzy tygodnie, te dwieście sześćdziesiąt trzy kilometry e, z tą hulajnogą. E, kierownica szeroka, co mnie zaskoczyło, szero-, kierownica szeroka, mam to rozeznanie, bo do autobusu jak mi się pakuje, to tak na styk, na styk po szerokości. Natomiast po długości ona jest krótsza troszeczkę niż standard, niż Hiley dziesiątka na przykład, niż, co to ja miałem, niż Motus dziesięć Pro Sport, niż Raptor R trzy V trzy, jest krótsza i to czuć. Czuć to nachylenie jeszcze sztycy jest tak, że tutaj no tak, tak jak sobie staniemy tak z dosyć szerokim rozkroku, no to czuć tą różnicę. E, dobra amortyzacja, mm, to na duży plus. E, jest wygodna, fajnie wybiera te wszystkie nierówności. Oczywiście możemy to, tą amortyzację regulować, to już mówiłem. E, mm, bardzo fajny plus jest, no to, to już Hiley przyzwyczaił, że felga z oponą, można to fajnie rozebrać, felga dzielona, opona bezdętkowa, więc dętka ci się nie przetrze, jeżeli nie pilnujesz ciśnienia, no ale należy pilnować ciśnienia, ciśnienie regularnie. Na plus dla mnie system ten kontroli jest lepszy niż w dziesiątce, moim zdaniem. Oczywiście to jest moje tylko prywatne zdanie.
Moja opinia jest, możecie się z tym nie zgadzać, możemy dyskutować na tym, zapraszam do komentarzy. To jest na plus niż w porównaniu do dziesiątki. Nowy wyświetlacz już jest, więc ja mam jeszcze z tym starszym wyświetlaczem. System składania na plus. I co niewątpliwie, chyba największą zaletą, którą ostatnio poczułem i o której chyba już wspominałem, biegacz biegnie, to mu się troszeczkę odsuniemy, jest ten komfort psychiczny, jak mnie dopadła ulewa, <clears throat> wielkie kałuże się nagle zrobiły i, i nie obawiałem się tego, czy jest dek uszczelniony, czy mi tu coś zaleje, czy nie zaleje. No po prostu I P X siedem mm, robi nawet psychicznie bardzo fajną robotę, bo nie przejmuje się wtedy człowiek tym, że jest, że można ją utopić, kolokwialnie mówiąc, czyli dostanie się woda i będzie zwarcie i będziemy mieli problem, duży problem. Pamiętajcie, że bateria to jest jakieś od pięćdziesięciu nawet do siedemdziesięciu procent wartości całej hulajnogi. Na minus, bo niewątpliwie takie rzeczy też są. No to tak jak wspominałem na poprzednich filmach, no chyba troszeczkę za słaba jest pod tą górkę. Nie wiem dlaczego, może coś z ustawieniach nie, nie. No i tutaj ruszający się, z drugiej strony się nie rusza ten plastik tutaj ruszający się, tutaj jest kawałek kleju, więc to jest już e, wada e, chyba fabryczna, ktoś źle coś przykleił. Oczywiście to może się nie w każdych hulajnogach zdarzać, ale <clears throat> jak dostaniecie taką hulajnogę, to zwróćcie uwagę. Przypuszczam, że naprawa tego jest bardzo kolokwialnie prosta. Odkręca się tutaj tu śrubkę, tu śrubkę, tu śrubkę, tu śrubkę i można to sobie przykleić klejem na gorąco albo jakimś uszczelnieniem. Więc to jest, to jest minus. Minusem jest też ta moc pod tą górkę. Troszeczkę tej brakuje tej mocy, bym powiedział. I więcej minusów nie pamiętam. Albo nie chcę pamiętać. Nie, no, no ten dek troszeczkę, ona jest troszeczkę krótsza jednak, jak się tak porównywałem to w autobusie swoim, gdzie mam, że tak powiem, miarkę co do innych hulajnóg, to, to jest krótsze. Kierownica szersza to jest na plus, na minus to jest troszeczkę krótsza, chociaż dla niektórych to może być na plus. Pamiętajcie, moje minusy i czy moje Wady czy zalety tej hulajnogi dla Was mogą się okazać całkiem na odwrót. Chlapanie po deszczu, podczas jazdy po deszczu, no tak, nogawki delikatnie były w piasku, więc to nie chodziło o deszczu, że mnie po prostu, bo cały mokry tak czy tak byłem, taka mocna ulewa była, ale nogawki były w piachu, więc gdzieś tam coś mogło mnie ochlapać delikatnie, niedużo tego było, ale nadmieniam, że tak e, może być. Więc czy warte? No jak to nagrywam końcówką września, jeszcze jest fajna promocja na H N D Electric, zaglądnijcie. Rolkę wczoraj wstawiłem, więc ten model na dzień dzisiejszy, żeby nie być gołosłowny, nie wiem, czy to dobrze widzicie, mam nadzieję, dwadzieścia dziewięć procent jest promocji. Hmm. Obecnie ta hulajnoga, więc kosztuje trzy tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć. Widzicie, widzicie? Mam nadzieję, że to widzicie. A jeżeli jeszcze w koszyku wykorzystacie, wykorzystacie mój kod, jeżeli się wykorzysta kod, no to ta hulajnoga kosztuje trzy tysiące trzysta dwadzieścia cztery złote i pięć groszy. sześćset dwadzieścia jeden złotych taniej, sześćset dwadzieścia jeden złotych taniej. No to to jest, to jest już naprawdę bardzo dobra promocja. Eee, więc <clears throat> trzy tysiące dwieście, bardzo dobra cena. Nawet trzy i pół tysiąca, jak za taką hulajnogę z taką wodoszczelnością, e, o takich parametrach, moim zdaniem jest atrakcyjnie e, cenowo. Mm. No i co? A, nie było o zasięgu, więc oczywiście, <laughs> żeby sprawdzić zasięg, no, potrzebowałbym więcej czasu, którego oczywiście nie mam, jak to, jak to ja. Natomiast możemy sobie bardzo łatwo sprawdzić ten zasięg na, e, na aplikacji, na stronie H N D Electric. No jeżeli weźmiemy, pod, wpiszemy wszystkie parametry, pięćdziesiąt dwa wolty, osiemnaście amperów, amperogodzin, średnio prędkość ustawmy tak dwadzieścia pięć na godzinę, piętnaście stopni, no dzisiaj jest chłodniej, ale wczoraj było cieplej, coraz mocniej zaczyna padać. Eee, rodzaj opon mamy szosowe, swoją wagę wpisujemy razem z wagą hulajnogi, czyli jest to sumowanie, no sto dwadzieścia pięć, no moi drodzy, ona waży ponad dwadzieścia, około dwudziestu pięciu kilogramów, z tego co pamiętam, ja około setki, no to tak zaniżymy troszeczkę, żeby ładniejszy wynik oczywiście wyszedł.
<laughs> tysiąc watów, styl jazdy średni, tutaj dajemy średnie ciśnienie w kołach średnie, nie będziemy tutaj ukształtowania terenu. Nizina czterdzieści dwa kilometry, czterdzieści dwa kilometry, przed chwilą, a temperaturę zmieniliśmy na zero stopni, piętnaście ustawiliśmy, pięćdziesiąt kilometrów. A oczywiście plus minus dajmy temu dziesięć procent, czyli będzie od czterdziestu pięciu do pięćdziesięciu pięciu i, i to by się zgadzało, bo w podobnych parametrach miałem też hulajnogi i, i, i no i tak wychodzi no, z matematycznego punktu widzenia. Jeżeli zrobisz czterdzieści, no to zrobisz czterdzieści kilometrów. To jest wszystko zależy od stylu jazdy, od nawet nawierzchni, od temperatury, od wiatru, od twojej wagi. Może ci się przytyło, a może schudłeś, yy, więc to wszystko też zależy. Niewątpliwie styl jazdy też ma bardzo duże znaczenie, tak jak w samochodach. Jeżeli zmienisz styl jazdy, to jeżeli samochód ci normalnie pali dziesięć litrów powiedzmy, a zmienisz na bardziej ekonomiczny styl jazdy, to zamkniesz się w ośmiu czy nawet, a jeżeli będziesz cisnął, to w dwunastu litrach. Yy, podsumowując, polecam. Bardzo fajnie się tym jeździ, bardzo przyjemnie. A hulajnogę pakujemy i odsyłamy. Dziękuję H N D Electric, bo chyba jeszcze tylko im nie dziękowałem. H N D Electric za przysłanie hulajnogi. Dzięki wielkie. Było mi bardzo miło siąść na tą maszynę do, wal-, do jazdy po miejskiej dżungli. I takim oto widokiem na rzeszowski zalew, na zaporę i na osiedla, które się budują, powstają mieszkania. Żegnam się z wami i do następnego razu. Pozdrawiam was serdecznie. Pa, pa.